Cześć, witajcie! Dzisiaj montaż Stihla M S dwieście pięćdziesiąt jeden. Części tradycyjnie zostały umyte, wyczyszczone, em, wyczyszczony cylinder wewnątrz, kanał wydechowy, wyczyszczony z nagaru, łącznik odkręcony, delikatnie, bardzo delikatnie przesmarowany pastą uszczelniającą i skręcony. Dla pewności, aby nie było jakichś potem problemów z nieszczelnościami. Wał, a mm, dokładnie tłok, wyczyszczony z nagaru, mrowki w tłoku mm, na pierścienie zostały też odnagarowane, wyczyszczone, jak również pierścienie. Tutaj mm, wcześniej po demontażu zauważyłem, że jeden z pierścieni się lekko przycina, czyli nagar, który już nam podszedł pod ten pierścień, zaczyna go lekko trzymać. E, mając to wszystko na wierzchu, dobrze jest o to zadbać, zrobić z tym porządek. Tłoczek ogólnie nie jest zniszczony, tu delikatne jakieś e, takie przetarcia, nie są to rysy. Ogólnie w bardzo dobrej kondycji. Tłoczek oryginalny, cylinder orygina-, oryginalny. Ehm, także za chwilkę to będziemy wszystko montować. I oczywiście zaczynamy sobie od łożysk. Jak montujemy łożyska, już nie będę pokazywał kolejny raz, e, jak je podgrzewam i jak na gorąco je wrzucam na wał. Musicie mi wierzyć na słowo albo cofnąć się do materiału mm, z montażu jakiejkolwiek innej pilarki, w której to pokazuję, jak to zrobić, a nawet ostatni materiał z kosy F S sto trzydzieści Stihla właśnie pokazuje tam na spokojnie, jak te łożyska fajnie wskakują, kiedy są nagrzane. Niekoniecznie do temperatury sto pięćdziesiąt stopni, jak niektóre serwisówki zalecają, ale tutaj oczywiście będą nagrzane łożyska. Zobaczymy się już, myślę, że po montażu tych łożysk na e, wale. Po montażu łożysk na wale ja sobie czekam chwileczkę, aż to ostygnie. Montuję tutaj uszczelniacze, które już mam e, przygotowane. I tak przygotowany wał możemy montować, montować, em, osadzić w misie korbowej. Wcześniej smaruję sobie pastą uszczelniającą i oczywiście montaż tłoka w cylindrze. Możemy to zrobić na samym początku. Smarujemy sobie tą powierzchnię pastą uszczelniającą, troszeczkę oleju do wewnątrz paluszkiem rozmazać. Oczywiście upewnimy się, czy nie mamy jakiegoś pyłu w środku, jakichś zabrudzeń, które by trzeba było usunąć. I montujemy tłok w cylindrze. Tłok w cylindrze montujemy w taki oto sposób.
Oczywiście pilnujemy, żeby nasze zamki pierścienia były w, um, ukierunkowane, żeby między zamkiem pierścienia znalazł się pin ustalający położenie tego pierścienia i tutaj pierścienie skierowane w stronę ssącą. E, inaczej możemy to zlokalizować w ten sposób, że e, tu mamy cewkę magnesową, tu mamy koło magnesowe, więc te elementy muszą być koło siebie. To już wiemy, jak ma być osadzony e, wał w tym cylindrze. E, jak ułożyć miskę korbową, to składamy to w ten sposób. Widzimy, że tu jest taka, e, taki klocek odlany na cylindrze, a tu mamy taki ząbek na misie korbowej. Chodzi o to, żeby właśnie przy demontażu, tak jak to pokazywałem w poprzednim materiale, śrubokrętem odepchnąć troszeczkę tą misę, żeby ona się odkleiła. A odnośnie jeszcze lokalizacji e, tłoka, jeśli demontujemy sam tłok, mamy zdemontowany wał, zastanawiamy się, jak ten tłok ustawić względem e, wału, no to proszę bardzo, strzałka pokazuje nam stronę wydechową. To jest strona wydechowa, a więc w ten sposób to wszystko powinno być ustawione. Jeszcze na chwileczkę zatrzymam się przy samym wale i montażu uszczelniaczy. Z tego względu, że ten wał posiada takie wycięcie na takie zabezpieczenie, które jest podstawą pod pompkę, pod napęd pompki oleju. Przez to nacięcie tutaj może być problem przepchnąć uszczelniacz w sposób bezpieczny. Jeśli będziemy robić to siłowo, jest duża, jest duże prawdopodobieństwo, że sprężynka wewnątrz uszczelniacza nam wyskoczy. I wtedy będzie problem. Tutaj musimy pamiętać o tym, że jest sprężynka. O, to jest stary uszczelniacz, więc mogę go troszeczkę tutaj zepsuć. O, ta sprężynka nam zeskoczy i uszczelniacz nie będzie szczelny, a my nawet nie będziemy wiedzieć, co się stało. Dlatego prosty sposób, taśma klejąca, zaklejamy. O właśnie, tutaj ten roweczek, robimy sobie takie prowadzenie z tej taśmy i uszczelniacz w bezpieczny sposób możemy nasunąć. Tłok już na swoim miejscu w cylindrze. Najlepiej jest to zrobić w ten sposób, że wsuwamy sobie od góry, zwracając uwagę na ułożenie uszczelniaczy tutaj w tych gniazdach. Dobrze jest je ułożyć równo, sprawdzić, czy nie są pod kątem. I tak jak widzicie, jest już nałożona pasta uszczelniająca.
Możemy chwilkę zaczekać, żeby ona lekko związała, żeby ona nie była e, taka świeżutka, bo kiedy założymy misę korbową, bardzo dużą ilość jej wydusimy. Ja z reguły zawsze czekam, aż ona troszeczkę zwiąże. E, oczywiście możemy założyć misę korbową i lekko przykręcić, nawet do momentu, kiedy zobaczymy, że ona już lekko nam wyciska i pojawia się taka warga na krawędzi e, tego uszczelniacza. Mm, ale wtedy czekam. sześć godzin, nieraz zostawiam sobie do, do, do skręcenia na następny dzień i wtedy e, dopiero już finalnie skręcam e, taką misę korbową. Chodzi o to, żeby wszelkie jakieś nierówności w powierzchni takiej misy, gdzieś tu przy połączeniu z uszczelniaczem, żeby takie miejsca jak najlepiej uszczelnić, stworzyć taką właśnie uszczelkę z tego uszczelniacza. Żeby to nie był tylko taki klej, że na to sklei i tyle, tylko żeby to też miało możliwość pracować przy tych nierównościach. I dlatego ja sobie z tym troszeczkę czekam, żeby to związało. Eee, tutaj tak, jeszcze raz. Pamiętajmy, stożek, pod koło magnesowe, śruby montażowe, cewki zapłonowej. Po jednej stronie. Od tej strony sprzęgło. Eee, o czym trzeba pamiętać, żeby już założyć? Od razu po przykręceniu misy korbowej. To jest to zabezpieczenie. Tutaj. To zabezpieczenie, tak jak wspomniałem, to jest punkt podparcia napędu pompki oleju. Jeśli sobie tego nie założymy, no to ta pompka może nam ocierać o uszczelniacz, niszcząc go. Także ten element bezwzględnie trzeba założyć. I zrobić to należy teraz, zanim wsadzimy silnik skręcony do karteru. No dobrze. Zasadziliśmy sobie tu wszystko elegancko, pamiętając, którą stroną co zakładamy. O. Także zakładamy to zabezpieczenie. Ja do tego wykorzystuję kombinerki i wciskam. Skoczyło. I już jak założymy nasz napęd, to on tutaj się wspiera właśnie o to zabezpieczenie. Ok. Taki silniczek możemy montować No, możemy montować w... Jeszcze chwileczkę. Jeszcze nie możemy montować, bo dałem uszczelniacz tylko z jednej strony yy, uszczelniacza, tą pastę uszczelniającą. No to bym tu chciał jeszcze dołożyć z drugiej. Też. Niech on tu będzie przyklejony. No i teraz mogą pojawić się głosy, że pod uszczelniacz się pasty nie daje. A ma to związek z... No. Dajcie znać w komentarzu, dlaczego tak może być. Jedni powiedzą, no to jak się nie daje, to po co dajesz? I <laughs> drudzy powiedzą, że się nie daje i koniec, kropka. No i dlaczego ja daję? Znaczy, dlaczego daję? Daję dla pewności tego połączenia i żeby było to szczelne. A dlaczego się tego nie robi? Znaczy, niektórzy nie zalecają, a dlatego, że taki uszczelniacz może nam pływać na tej masie uszczelniającej i w momencie, kiedy będziemy sobie skręcać yy, tutaj silniczek, to może dojść do tego, że ten uszczelniacz nam się po prostu przesunie, nie? I będzie, i będzie zabawa, żeby go naprostować. Dlatego też trzeba zwrócić uwagę tutaj, jak ten uszczelniacz nam się tutaj układa, czy nam gdzieś nie został wypchany. I delikatnie możemy go tutaj ułożyć. Oczywiście nadmiar silikonu usuwamy szmatką bądź palcem, co kto woli. Tak, no. Żeby to jakoś to w miarę estetycznie wyglądało. O, dobrze. I teraz wszystkie części na bok. <clears throat> Karter, czyli ten element, w którym osadzamy silnik. Karter został wyczyszczony. Tulejki kartera są w przyzwoitym stanie. Wszystko wyczyszczone. Oczywiście nie jest to nowa część, więc jakieś tam ślady nosi wyeksploatowania, jakieś tam przypalenia, zabrudzenia. Tego już nie doczyścimy. Montujemy delikatnie, pamiętając, że ten silnik przykręcimy od spodu przez ten karter właśnie tymi śrubami Z tą misą korbową i cylindrem razem wszystko naraz. Więc teraz to można się jeszcze rozlecieć. Więc żeby pamiętać o tym, że to takie zabawy mogą tutaj jeszcze z tym różne być. No, musimy to osadzić. Ładnie nam tutaj skoczyło. Siedzi? Siedzi silniczek czy nie siedzi? No i teraz możemy powoli to sobie skręcić. Jedna taka śrubka, druga możemy z drugiej strony na krzyż, żeby troszeczkę to tutaj przyłapać. Silnik przyłapany śrubami, tak jak powiedziałem, nie do końca skręciłem. Zostało to dosłownie malutka szczelinka. Skręcę to sobie po wyschnięciu uszczelniacza. Yy, teraz tak. Yy, moment, moment, z jakim dokręcamy te yy, śruby, jeśli chodzi o cylinder, jest to jedenaście niutonometrów. Yy, od razu powiem, że ta nakrętka trzymająca nam koło magnesowe dokręcamy z momentem dwudziestu ośmiu niutonometrów, a nasze sprzęgło, czyli ten element, dokręcamy z momentem pięćdziesięciu niutonometrów. Przerwa między kołem magnesowym a cewką to jest około, około zero przecinek dwadzieścia pięć milimetrów. Mówię około, bo producent, yy, daje tutaj tolerancję zero przecinek dziesięć milimetra. Czyli dopuszczalne by było nawet i zero przecinek trzydzieści pięć lub zero przecinek piętnaście. No dobrze. Mm, co dalej? Możemy sobie przykręcić tłumiczek na przykład, żeby to mieć już z głowy i żeby coś tutaj przybywało tych elementów. No ba, uszczelka pod tłumiczek. Tłumiczek też został troszeczkę odświeżony. Uszczeleczka, tak żebyście wiedzieli, że jest.
Oczywiście możemy przykręcić pompkę. Teraz kolejność skręcania już jest dowolna, jak chcecie, jak Wam wygodniej. Możemy sobie zacząć od strony koła magnesowego i cewki. Możemy założyć sobie na przykład tą przegrodę tutaj, póki mamy tutaj miejsca sporo, żeby z tym łącznikiem tutaj powalczyć, tak, to musimy pamiętać, żeby ten przewód paliwowy przełożyć ten tutaj dołem. O, bo on to nam będzie o, w ten sposób przechodził. Oczywiście te śrubki stąd out wylatują. No, gdzie mój kluczyk? Ale właśnie, skompletujmy te wszystkie plasticzki i te elementy takie dziwaczne. Tu też należy ostrożnie się yy, obchodzić tym łącznikiem, żebyśmy go tu sobie nie uszkodzili przy takim tutaj przepychaniu, bo to by się źle skończyło. Ta półeczka jest już przykręcona. Lecąc za ciosem, że tak powiem, to dobrze by było co tu przykręcić, no, na przykład ten element. Następny element, jaki możemy zamontować, a nawet musimy zamontować, jest to o, takie coś. <laughs> Takie coś montujemy w ten sposób. Jest to podstawa naszego gaźnika. No dobrze jest to robić palcami, żeby tej gumy tutaj na tym łączniku nie uszkodzić. No to troszeczkę będzie zabawy. No ale delikatnie, delikatnie, delikatnie. Powinno to pójść. O. No, na tym troszkę to pomajtać, żeby to się nam to ułożyło. O. I mając tą część, to możemy już, możemy już, co możemy? O. A nawet musimy o tym pamiętać, o tym elemencie. O.
I teraz tak, zanim zamontuję sobie zbiornik paliwa, to wymienię sobie filtr paliwa w tym, w tym zbiorniczku, bo to też jest już w planach, jest ten filtr przygotowany. I e, kolejne elementy. Można też od razu sobie wkręcić świecę zapłonową, to jest nowiutka świeca. Będąc po tej stronie już możemy kompletować też kolejne inne elementy, czyli właśnie chociażby, chociażby napęd pompki. Tak? Teraz blaszka. Teraz, co teraz? Teraz nakręcamy sprzęgło. Aha, blaszka, blaszka, blaszka. Nie powiedziałem, jak ją tu ustawić. O, napisem top do przodu, czyli w naszym kierunku. Cyk, sprzęgło. Pamiętacie, z, z jakim, z jakim momentem dokręcamy? Pamiętajmy, lewy gwint wkręcamy odwrotnie. Z jakim momentem dokręcamy? pięćdziesiąt newtonometrów. Oczywiście możemy zablokować, zablokować em, blokadą tłok w cylindrze, wtedy dokręcamy mocniej em, to sprzęgło. Tu należy bardzo uważać, jaką blokadę stosujemy. Materiał o blokadach na kanale już jest, w którym to pokazuje, jak to zablokować bezpiecznie, na co zwrócić uwagę i dlaczego nieraz te nasze blokady robią nam krzywdę w tych naszych urządzeniach. Ja to sobie mocniej przykręcę. Jeśli to już będzie przykręcone, zakładamy sobie bęben sprzęgła w ten sposób, celując tym rowkiem w ten drucik napędu pompki oleju i przychodzi nam taka blaszka tutaj i taka podkładka i takie zabezpieczenie. To jest, to jest złożone całe sprzęgło z koszem, z tym bębnem sprzęgłowym. Generalnie myślę, że nic trudnego i zamykamy to wszystko taką osłoną. Tutaj przychodzi ten e, osłona sprężyny tego mechanizmu hamulca, tej taśmy. I tutaj właśnie a propos poprzedniego materiału z demontażu, ja tego nie zdemontowałem od razu. Powiedziałem, że to jest tyle. Oczywiście nie, demontujemy sobie taką osłonę po to, aby tu wszystko wyczyścić, przeglądnąć, zobaczyć, czy to nie jest zbyt zapaprane trotami, zalepione, bo taka taśma potrafi nam ocierać o bęben sprzęgła, co powoduje jego uszkodzenie, przegrzewanie takiego elementu i potem mamy też problemy, bo nam coś się właśnie przegrzewa i nie pracuje poprawnie. Koła magnesowe przykręcone, cewka przykręcona, przerwa między magnesem koła magnesowego a rdzeniem cewki zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Myślę, że tutaj nie ma problemu, żeby to sobie ustawić. Dwa szczelinomierze albo jeden taki szerszy, żeby, żeby nam złapał końcówki tych dwóch rdzeni i mamy ustawioną przerwę. Można teraz wyciągnąć szczelinomierze. Oczywiście ustawiamy to na poluzowanych tych śrubach, żeby nam było prościej. I jeśli mamy wsunięte szczelinomierze, to dokręcamy śruby mocniej. Przewody zaraz sobie będę prowadził, tak jak mają być. Teraz możemy sobie na przykład szarpaczek przykręcić. Aha, co jeszcze z istotnych kwestii. Odpowietrznik zbiornika y, paliwa. Element dość istotny w momencie, kiedy mamy uszkodzony taki odpowietrznik, może nam tędy uciekać paliwo, to jest raz, ale może też e, nam się zatkać. I wtedy na przykład zbiornik paliwa e, będzie, nie będzie napowietrzany, czyli nie będzie tej kompensacji ciśnienia w momencie, kiedy gaźnik zaciąga nam to paliwo do silnika, a nie mamy w zbiorniku powietrza, będzie się nam tworzyło podciśnienie, które będzie utrudniało poprawną pracę urządzenia. Piła może nam po pewnym czasie gasnąć, może nie mieć mocy, nie będziemy wiedzieć, o co chodzi. Warto sprawdzić, przeczyścić taki odpowietrznik. Ten odpowietrznik, mało tego, żeby było ciekawiej, jest schowany o, pod taką klapeczką. Jeśli został wam taki element po rozkręcaniu pilarki, to już wiecie, że jest on z tego miejsca. Szarpaczek przykręcony. Teraz będę montował ten uchwyt ze zbiornikiem paliwa. Filtr paliwa został wymieniony, tak jak wspomniałem. No i tutaj w sumie większej filozofii z montażem nie ma. Musimy tutaj te amortyzatory poprzykręcać. Pamiętaj, żeby te gumy wskoczyły na swoje miejsce. Podpiąć wężyk paliwa i założyć to cięgno. To cięgno trzeba w pierwszej kolejności przełożyć. E, tutaj tym okienkiem. I tak jak powiedziałem, ono musi tutaj wskoczyć nam w to, w ten haczyk taki. I to jest tyle, jeśli chodzi o podłączenie tego elementu. Jak już ten zbiornik z tym uchwytem będziemy mieli zamontowany, to możemy tego pałąka zamontować, możemy montować dalej gaźnik i kolejne elementy pilarki skręcać. Także ja to sobie teraz montuję. Przewody jeszcze elektryczne poprowadzę tutaj w tych swoich kanalikach. Pilarka proskręcana, przygotowana do odpalenia. Za chwilkę będę ją odpalał. Kilka jeszcze słów o tym montażu. Eee, gaźnik eee, został umyty, wymienione sobie membrany w gaźniku. Jak widzicie, nowy filtr powietrza. Tutaj już to mm, dokładnie nie pokazywałem, jak to wszystko zmontować, bo myślę, że to nie jest aż takie skomplikowane. Zwróćcie sobie uwagę na poprawność działania ssania. To cięgno jest troszeczkę takie, że tak powiem, upierdliwe i nie zawsze może nam od razu chcieć przeskoczyć w pozycję ssania. Także zalewam paliwo i odpalam. Zobaczymy, czy odpali, jak to będzie pracować.
Tak jak widzieliście, pilarka sobie radzi w drzewie, ma moc. E, musiałem zrobić małą korektę dyszy śruby regulacyjnej L. E, z tego względu, że e, po puszczeniu gazu, kiedy te obroty troszeczkę spadły, ponowne wciśnięcie gazu powodowało to, że silnik troszeczkę przymulał. Wynikało to ze zbyt małej ilości paliwa w danej objętości powietrza, więc wykręcając delikatnie śrubę regulacyjną L, zwiększy, zwiększyłem dawkę paliwa i od razu silnik zareagował po pierwsze lekko spadkiem obrotów na tych na biegu jałowym, ale za to zaczął płynnie wchodzić na obroty. Dlatego tutaj widzieliście, że korygowałem też ustawienie śruby L A, czyli otwarcie przepustnicy, żeby skompensować ten spadek obrotów. Obroty podkręcić sobie delikatnie właśnie na przepustnicy, a na śrubie L zwiększyć dawkę paliwa. Obroty, jakie w tej chwili pilarka osiąga, to jest około trzynaście tysięcy obroty maksymalne i tyle też zaleca producent. I obroty biegu jałowego dwa tysiące osiemset. Odnośnie regulacji gaźnika taki materiał na kanale jest, także zainteresowany zapraszam do obejrzenia, oczywiście do subskrypcji kanału. No a w dzisiejszym materiale to tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.